Ninkinan ko fino bana, wo fino bana tamosola. Dawda Sane fulo bute, fulo bute, kabendonna.
Dzień dobry, kochani. O, taki mam codziennie poranek z tym kocięciem, z tym kocięciem. O, co tam? Co tam za odgłosy? No, on przychodzi tutaj codziennie mi na stół, pije mleczko tam. Muszę mu nalać na talerzyku. Ła, no przecież to boli. No to jak się rozbryka, to no. I tutaj prezes tak już się przeniósł ze skrzyni na stolik. Tutaj pies sąsiadów. No i Ruda pod krzesłem. <laughs> I tak w takim towarzystwie tutaj piję kawę. No i dzisiaj wychodzę tak z pokoju i co widzę? Szczur. No, wczoraj <laughs> widziałam, jak ten szczur przyszedł mi na werandę. No i mówię do psów, tu leżycie, mówię, i tutaj mi szczury spacerują, a wy leżycie, nic z tym nie robicie. No to w nocy go załatwiły. Aczkolwiek smutno mi się zrobiło, bo on taki wystraszony, biedny był wczoraj. No jak mnie zobaczył, to tak uciekał, nie wiedział, gdzie ma uciekać. No i biedactwo dzisiaj nie żyje, no. No przykro mi bardzo. Bardzo mi przykro, no trzeba było tu nie przychodzić. No. I tak to, no tak, taka natura. Psy, jeśli chodzi o szczury, no to one nie popuszczą. O, a ten co tutaj robi, no. I tak mi tutaj wszystko magluje na stole, o. Kluczami się bawi, tak. <laughs> Ty kulcia. Kulka, kulcia, kuleczka. <laughs> To kochani, miłego oglądania życzę. Coś tam posklejam z tego, co mam. <laughs> Bo już czas najwyższy coś wstawić. O, mi powywala wszystko, no powywala. Także powiedz dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Cóż to takiego tu przyszło do mnie, to jest, nie wiem, modliszka, ale taka dziwna. W takim fraku, w takim smokingu. I taka zielona, taka piękna.
No niesamowicie ona wygląda. Zaraz ją czymś tutaj pobudzę. Niech ona zejdzie z tej nogi od krzesła. A, zobaczcie. No jest przepiękna. No idźże. O, tak to wygląda. No wygląda jak modliszka, ale szczerze, takiej ja nie widziałam. No idź. No. Nie rusz, Kiciuś. Kiciuś, nie rusz. <laughs> Nie rusz, no, puśćmy ją. Puśćmy ją. O. To wygląda jak listek. Tak siedzę sobie, siedzę. <laughs> Ale to piękne. Czekaj, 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 czekaj. Zobaczcie, jakie to piękne. Przepiękne. Cudo. Jak listeczek wygląda. Muszę jej pomóc, żeby ten kotek jej nie zamęczył. Ojej! Przepiękny okaz. Przepiękny. Jak sobie tam coś żuje. I taka zieleń. Pierwszy raz widzę, ale mówię, co chwila to odkrywam jakieś nowe gatunki. Ha, niesamowite jest. No i tak, kochani moi, dzisiaj właśnie dzień taki relaksu, właśnie żeśmy mamy tutaj obiadzik, jedzonko, to się nazywa benekin. Benekin ja mam z rybą. A wszyscy mają z rybą?
Tu jest kurczak i tu też jest ryba.
A kurczak. Aha. Jednakowo wygląda, no. I tutaj moi kochani goście. Pola. Pola to jest Apolonia? Nie.
Pola.
Po prostu Pola?
Po prostu pola.
Chodź, trochę się przywitasz z ludźmi, no. No dzikus, no nie lubi, no to nie lubi. No i tutaj przyjechali na tydzień czasu, tak, w takim nietypowym miesiącu, bo to nie turystyczny miesiąc, bo co to mamy za miesiąc? Wrzesień.
Wrzesień.
Więc ja czasami to się muszę zastanawiać, jaki mamy miesiąc, jaka to pora w ogóle roku, jakie co. No, ale dzięki Bogu dzisiaj macie szczęście, bo dzisiaj nie pada, chociaż straszyli burzami. No.
Pogoda jest super.
<laughs> Jak... Aha, bo dzisiaj to jest pierwszy wasz dzień.
Tak.
No, i wrażenia?
Super.
<laughs>
Monkey Forest zaliczone.
No, widzicie, już byli na małpkach, <laughs> Nie przyjdzie, no nie przyjdzie, no.
Park z małpkami.
No chodź tutaj się nie bój, już kończę. No i także słyszycie, super, także zapraszamy do Gambii. Tak, Polunia?
Tak, zapraszamy, zdecydowanie.
No. <laughs> A my tutaj zjemy i wracamy do Busumbali. Ja dzisiaj też mam wycieczkę. Dla mnie to też jest odskocznia i...
<laughs> Zapraszamy do Gambii, jest ciepło, jest przyjemnie, jest dużo much, ale na to są sposoby. <laughs> Nie ma się czego bać. A Ela opiekuje się wszystkim i wszystkimi idealnie.
No widzicie.
Proszę się odzywać do niej.
No słyszycie, zapraszamy, zapraszamy.
Nie ma się czego bać. Same plusy.
No.
Lokalne rynki.
Także i pora deszczowa też nie jest taka straszna, bo miało padać i nie pada. Może w nocy popada.
No to się nie przejmujemy.
No. No dobra, to my się zabieramy za jedzonko. Popatrzcie, jakie tutaj cuda są. Jaki to świetny jest pomysł. Zobaczcie, jakie to piękne. Zawsze mi się marzyło takie coś, jak już widziałam takie pocięte kawały drewna. No to akurat nie jest chyba mahogan. Nie wiem, jakiego rodzaju to jest drzewo, ale ślicznie ktoś wpadł na piękny pomysł. Pięknie to wygląda. Cudnie. Tam jest taka, o, niby ławeczka. Tu jest stoliczek. Excuse me. <laughs> I want to show my people. Yeah, this is very nice. I tam taka ławeczka. Very nice, very nice. O, ślicznie to wygląda, taki stół. Pięknie. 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 Pięknie is beautiful. Wonderful. Poland.
Oh, Poland.
Yeah. Pięknie. No i tak się dzisiaj tutaj wycięłam właśnie w takie śliczne miejsce. O, tutaj mi pomachaj do ludzi. <laughs>
Hello. Welcome.
No, ze swojej Busumbali. Tutaj jest takie piękne miejsce. To jest nowy zakątek. Tu właśnie żeśmy przycupnęli w takiej restauracyjce. Czekamy na jedzonko. Tutaj jest gym. O, można się zapisać do gymu. Tu są sklepy, ale tutaj są ceny. Ceny chyba takie, jak dla mnie, to nie bardzo. A, tutaj jest piekarnia. A będę musiała też zobaczyć, co tam jest w tej piekarni. No i ogólnie, o, nawet tutaj ten jubiler jest. No, tylko że tutaj to dla tych takich bardziej zasobnych finansowo. No bo tu jest rejon turystyczny. Tutaj jest Senegambia.
Tak, przyjechałam tu z moimi gośćmi, których wam zaraz przedstawię. No, taka troszeczkę odskocznia dla mnie. Dla mnie to niejako wycieczka, bo ja codziennie tylko budowa i budowa i budowa i budowa. No, zobaczcie, jak tutaj jest ładnie. Ślicznie. Także dzisiaj cały dzień jestem w trasie, w terenie. O, a tutaj jest palma daktylowa. One są piękne, te palmy daktylowe. One mają takie śliczne liście. Piękne. Ja je uwielbiam. No i tak patrzę, że z takich jakichś ozdobnych krzewów będę musiała coś zakupić tam pod ten swój sklep wsadzić. O, to jest piękne, to kwitnące, prawda? Śliczne to jest. Będę musiała się przejechać tam, gdzie sprzedają takie roślinki ozdobne, no. Już sama nie wiem, co gadać. O, i to czerwone mi się podoba. To czerwone jest piękne. Piękne ma to liście. Ślicznie to wygląda. <laughs> Śliczne to jest. W ogóle ogólnie. A zaraz. A takie coś podobne u mnie się wysiało. No właśnie. Takie coś się wysiało. Ciekawe, czy to... O, tu też to czerwone, to ślicznie wygląda. Może i kupię. A to? To figi chyba. No tak myślę, że to figi. Aczkolwiek pewna nie jestem. O to! To się u mnie wysiało, ale nie wiem, czy to jest to akurat to samo. No i tu papajka kwitnie. O, to takie ciekawe. No, ładną tu roślinność mają. To jest tak zadbane. Tam do tego sklepu. Ciekawe. Pewnie by mnie z nóg zwaliły te ceny. Nie na moją kieszeń. Ja jeszcze się nie dorobiłam. <laughs> A, witryna sklepowa, o. Można. Przyjemnie. Przyjemnie sobie tak spędzam dzień. No, głodna jestem. Czekamy na jedzonko. Tak, prawie jak z drona. <laughs> Fajnie.
No super, nie?
No, jaka panorama. To jest Yundum. Busumbala jest w tamtą stronę.
No. Widok z góry.
Saba miliyɔn tunga lamɛn a miliyɔn ba kili kili ye dalile saba miliyɔn. Kubale keta ngokule keta kubale keta kubale keta kubale keta. Samba ye musulede wula janjarana tunga manyinde tunga manyinde tunga manyinde saba miliyon ba tunga malambelu miliyon ba kili kili ye dalilelu saba miliyon ba tunga malambelu a miliyon ba saba ye
No, kaczuchy. Gambijskie kaczuchy. Wiecie co, że ja kaczuszek to tutaj nie widziałam. Może i widziałam, ale to bardzo rzadko. Idź kaczka, bo cię samochód rozjedzie. No tutaj jakiś tam, nie wiem, tu jakiś garaż mają. Nie wiem, o co chodzi, ale tutaj widzę, czy tu postój, czy tu co, to tam jakiś chyba mechanik motorowy. Tu oczywiście jakaś buda z blachy falistej.
No a tutaj żeśmy przyjechali do takiego chłopczyka, który chodzi właśnie do szkoły, do tej mojej ukochanej szkoły. To tak właśnie tutaj mieszka. To jest typowa, typowa gambijska chałupa. O, a tu jest ten chłopczyk. Właśnie żeśmy tutaj z nauczycielem Parim, żeśmy go przywieźli do Brykamy, żeby odwiedzić jego rodzinę. No i tak, żeby pokazać, żebyście byli zorientowani, jak tutaj właśnie ludzie mieszkają, jak dzieci mieszkają. No właśnie tam byłam w sypialni, ciemno jak, już nie powiem gdzie. Cześć! Cześć! <laughs> Cześć! <laughs> O, dzieci zadowolone, radosne. O, idzie pan ze stołeczkami. Jakie fajne stołeczki malutkie. Takie do obierania ziemniaków. O. <laughs> A, jakie fajne, malutkie. <laughs> Yeah, they are very nice.
Very nice, yeah.
<laughs> Yeah, like, they are very cute, <laughs> like baby.
Yeah.
<laughs> Ah, very nice. How much you have this?
150.
150?
$150.
O matko. What about 100?
100. How many you want?
I will buy two. I will give for the family.
Okay, good. Thank you.
No to dawaj. Okay, wait, I will bring money. No i dobra, i kupiłam i... <laughs> No i tak tutaj się chłopaczki bawią. No, tak jak przyjdzie ze szkoły, no to co? No to tak łazi albo po drzewach, albo po samochodach. No tutaj wsuwa mango, stary telewizor. Co to tam? No i te podwórko takie jest otwarte, bo tu wyjście prosto na ulicę. No nie za bardzo to bezpiecznie jak dla dzieci. Przeważnie to ich te podwórka są takie ogrodzone, ale... Kombo Klinik? Tutaj klinika? O. Nie, może to tylko tablica informacyjna. No. I... A zaraz, kurde, zdjęcie pyknę. Modu, look at me. Smile. <laughs> Nice. Nice, very nice. And ty z mango też, chodź tu. <laughs> Careful. Careful. Hej. <laughs> Dobra.
No i co? I będziemy wracać do Busumbali. No. Tak to wygląda, ale to nie, wygląda biednie, ale to jest taki standard. Dla nich to nie jest biednie. Dla nich powiem wam, że to jest chyba normalnie. No, tylko ten pokój Modu jest bardzo przytłaczający. Bo tam jakiś taki materac nie pierwszej czystości, ani nawet nie ostatniej czystości. No, bez światła. Taka nora, po prostu taka nora. Tutaj nie ma opcji, żeby jakieś były warunki do nauki. No to nie, to absolutnie. To już to w ogóle nie wchodzi w grę. No ale te dzieci, no mówię, czerpią w szkole ile się da i tutaj nauczyciel Pali mówi, że Modu się stara, Modu. No i przede wszystkim te dzieci z tej szkoły, one się uczą angielskiego. Bardzo, bardzo dużo dzieci, które nie umiały mówić po angielsku, no to teraz już mówią. <laughs> Jakaś dziewczynka uciekła, zobaczyła tu baba, a tutaj następne będzie babyątko, no. I tak to życie się toczy. O, dobra, idę. Wołam. Wołam. I wracamy. Wracamy do Busumbali, o. No i tutaj jest koteczek, mój malutki koteczek. <laughs> Ojej. <laughs> Śliczny, on taki. I will teach you how to smile. I will teach you how to smile. Yes, yes. You say you don't know how to smile. You don't know. Yeah, you will know. You will know. You will know. <laughs> Ojej.